Jak podaje producent, świeży, kwaskowaty, z subtelnym aromatem konopi. Kuchnia meksykańska to jego środowisko naturalne, ale śmiało możesz go dodać do innych ulubionych potraw. W pięćdziesiątej odsłonie D D A wspólnie z Sylwią zapraszają do świata Meksyku. Go Greengo od firmy Razor. dwieście milimetrowa butelka charakterystyczna dla firmy Razora. Bardzo fajna okładka, która ma w sobie klimaty limonki, konopi i żółci. Z, oczywiście z charakterystyczną, zakrwawioną brzytwą. No zobaczymy, czy ten Razor okaże się e, meksykańskim klimatem, czy raczej jego tanią podróbką. Natomiast standardowo składnik sosu znajdziecie pod filmem. E, co warte e, tutaj wspomnienia, producent wycenia jego moc na pięć płomyków w dziesięciostopniowej skali. Przystępujemy teraz do sprawdzenia, jak nasz Go Greengo prezentuje się w zapachu. O, ale się zastał. Takie typowe zapachy kojarzące mi się z produktami o zielonym kolorze. Ale powiem ci, że <laughs> dla mnie to trawa.
A raczej trawa cytrynowa, ona chyba jest jadalna, nie?
Tak, trawa cytrynowa jest jadalna.
Hmm.
Wydaje mi się, że to jest chyba ten zapach tej konopi, wiesz?
Tak, wiesz co? To się kojarzy, przychodzi na myśl zielona papryka. To są te klimaty, ale cóż, to w składzie można więcej wyczytać.
Tak, ze składu można więcej wyczytać. No, kojarzyło mi się to z trawą, no ale rzeczywiście, no, ten sos ma w sobie e, konopie, tak? Konopie, limonkę, e, zieloną paprykę haba, e, ha, jalapeno. Tak więc, no, te zapachy, które się z tej butelki wydobywają, są charakterystyczne właśnie dla tych zielonych e, produktów. No, zapach taki sobie, trochę mnie nie zachęca, bo jest dla mnie troszeczkę jednowymiarowy, płaski. E, nie ma tego trójwymiaru, tych wszystkich innych. On tak jakby się zlewał.
Zobaczymy w takim razie, jak będzie prezentował się na naszym nośniku, który będzie moją wariacją dotyczącą kuchni meksykańskiej. Będzie to takie burrito, tacos. Nie wiem jak zwał, tak zwał, ale na pewno myślę, że będzie smaczne. Zresztą teraz na zdjęciach, które będą pokazywały się na tutaj waszym ekranie, możecie zobaczyć proces tworzenia tego produktu. Gdyby ktoś był zainteresowany, jakich dokładnie produktów trzeba użyć, dajcie znać w komentarzach, to wtedy pojawi się również opis tej mojej plackowej wariacji. Tak prezentuje się ten nasz bydlak. A to taki, Sylwio, jakby co? Placek po meksykańsku, nie?
Tak. Mhm.
Tak wygląda to u Sylwii. No jest to nasz dzisiejszy nośnik, na który wyląduje Go Green Go firmy Razor. Postaram się ten Go Green Go wydozować na łyżeczkę, ale on jest dosyć gęsty, tak jak to zresztą teraz widzicie. O, to taka konsystencja pulpy. No, jak widać, bardzo zielony, ale nie jest to taka czysta zieleń. No i konsystencja, jak widzicie, on prawie stoi na tej łyżeczce, tak więc nie jest to na pewno lejący się, nie?
Bardziej. Ma taki kolor bardziej musztardowy. Ciemna musztarda, coś takiego.
Właśnie taki kolor, kolor musztardowy. No, tak nasz e, Go Gringo prezentuje się na naszym placku. Wygląda to trochę nie za ciekawie, a barwa jego bardzo musztardowa. Niestety inaczej się nie udało, ponieważ ser posklejał już tamte e, wszystkie składniki wewnątrz. Ale tak jak już wcześniej wspomniałem, gdyby miał być użyty prawidłowo, nie do testu, zostałby już użyty w procesie nadziewania tego placka i wtedy stopiony z serem pewnie by się pięknie wkomponował w całą tą tą, a tak po prostu będzie na wierzchu. Smacznego, Sylwio!
Dzięki.
Uderza od razu jego pikantność, ale rzeczywiście ta świeżość tej limonki,
Trochę już czuję takie delikatne mrowienie na języku.
ja tylko na ustach, jest pikantny, u mnie wyczuwalny na ustach. Nie zaburza, nie zaburza smaku tej potrawy,
Mhm.
a wręcz ją podkreśla. Dodaje tej takiej limonkowatości. No i faktycznie można powiedzieć, że jest to klimat Meksyku.
Tak. <laughs> Czuję, no też czuję takie delikatną pikantność.
E, trudno mi powiedzieć, bo ten sos też musiałoby być troszeczkę więcej tego sosu, żeby można było faktycznie ocenić, ale on się w pewien sposób komponuje, nie zaburza smaku.
Mhm.
Jest dobry.
No jest dobry, jest dobry. I co najważniejsze, jego ostrość nie jest tak wszechobecna, że jedzenie tego daje jeszcze tą przyjemność i, i faktycznie podkreśla te klimaty. Myślę, że można go użyć również do innych potraw, nie tylko do kuchni meksykańskiej, bo rzeczywiście jego skład na to pozwala, ale wydaje mi się, że chyba jednak zdecydowanie bardziej dania takie mięsne, połączone z warzywami. No tak, tak nasz Go Gringo prezentuje się na łyżeczce, ale nie ukrywam, jest bardzo duży problem z dozowaniem tego sosu i, i trochę nie rozumiem, czemu mm, tak gęsty sos ma tak wąską szyjkę. Jaka sugestia, Sylwio?
No, tak jak tam mówiłam w przerwie, wydaje mi się, że dobrym rozwiązaniem byłoby, byłyby słoiki, tak? Do tych gęstych sosów.
Właśnie, taka sugestia do takich gęstych sosów najlepsze są słoiki, a nie butelki z tak wąską szyjką. No okej, próbujemy go teraz z łyżeczki. Ląduje w naszej paszczy, no i zobaczymy, jak będzie prezentował się bez nośnika. Smacznego!
Smacznego.
Hmm.
Sos jest przyjemny. Nie uderzy od razu.
<laughs> Mhm.
Ale po chwili wchodzi na gardło.
On jest bardzo jakby pieprzny.
Mhm.
Na początku y, poczułem taką słoność z octowością.
Dokładnie.
Później gdzieś taka delikatna słodycz. W smaku bardzo wyczuwalne zielone warzywa, czyli ta e, papryka jalapeno, ta zielona mm, papryka e, mm, cayenne.
Jeśli mogę coś dodać, to wydaje mi się, że ta zielona papryka cayenne robi robotę, bo chyba ją czuć tak na pierwszy ostrzał.
No coś, coś tu na pewno robi robotę, ale mm, ta ostrość jest taka bardzo mocno pieprzna.
Mhm.
To nie jest jeszcze taka ostrość żyletek.
Wydaje mi się, że jest smacznym sosem.
Mhm.
Nawet nie wydaje mi się, jestem pewien, że jest bardzo smacznym sosem. I tak jak e, w zapachu jest jednowymiarowy, przynajmniej dla mnie, ponieważ Sylwia wyczuwała tutaj różne nuty zapachowe, tak e, gdy już bierze go się samego z łyżeczki, e, jest tu już bogactwo smaków i aromatów. E, I faktycznie jest, jak na skalę pięć płomyków z dziesięciu, jest już sosem wyczuwalnym, charakternym, powodującym, że organizm człowieka zaczyna się pocić i rozgrzewać, tak jak meksykańska aura i te meksykańskie gorące klimaty. Myślę, że śmiało możemy go polecić.
Mhm.
Śmiało możemy go polecić, dlatego iż faktycznie w smaku zaskakuje, bardzo podkreśla e, e, smak potraw, do których jest użyty, a jednocześnie ich nie zaburza. I chyba to jest najważniejsze.
Ten sos zdecydowanie podkreśla, ale nie jest na tyle szkodliwy, żeby nie było wiadomo tutaj do czego faktycznie go użyć.
Dokładnie.
No i ta ostrość pieprzu mi się wydaje właśnie, że ten pieprz cayenne robi robotę, bo to on jest de facto pieprzny. No, pieprz, papryka cayenne.
Mm, papryka cayenne.
Bo w dalszej kolejności jest pieprz, prawda?
Zielona, tak. No tutaj jest jeszcze papryka Trinidad Scorpion, ale ona jest tam na dalszej e, pozycji. E, z naszego doświadczenia, jak stosujemy przyprawę cayenne, ona właśnie taka jest pieprzna, ostra i, i wydaje mi się, że tutaj ta papryka właśnie tą robotę zrobiła.
Tak. Mhm.
Dziękujemy za uwagę. Myślę, że nasza recenzja przekonała Was do tego, aby zaopatrzyć się w ten sos i mieć go w swojej spiżarni. Nie tylko jako butelka kolekcjonerska, ale również jako produkt, który będziecie e, używać e, w miarę regularnie do swoich potraw i wariacji na ich temat. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne odcinki i recenzje na kanale Domowe Degustacje Anioła. See ya!